Hej, cześć, witajcie, tu Radio SK. Jest już poniedziałek, 6 rano, to znaczy jedno, że za konsolą wasz ulubiony DJ Sitas. Bum, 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 bum. Hej, hej, słuchajcie, jest 6 rano, za oknem jeszcze mrok, ale mam nadzieję, że wy już jesteście na nogach pozytywnie naładowani i gotowi. Witam wszystkich SK maniaków, przed nami 4 godziny zajefajnej zabawy. Kochani, mam dla was całą furę najlepszej pod słońcem muzy. Na początek Pitbull i Shakira, ich seksowny hit, który da wam kopa i spowoduje, że ten poniedziałek zacznie się zajebiście. Ale zanim oni, kochani, zanim oni, moja ulubiona, ukochana Sylwia Grzeszczak ze swoim hitem Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście z nich zapisany jest. Jedziemy! To była Sylwia Grzeszczak i jej małe rzeczy. <laughs> Rzeczywiście Sylwia ma małe te rzeczy. Kochani, <clears throat> jak się bawicie? Jak się macie? <laughs> Ja się zgłupiałem. Przecież nie możecie mi odpowiedzieć. A nie! Oczywiście, że możecie. Zapomniałem, że nasza stronka facebookowa jest już załadowana i w pełnym furkocie. Czekamy na wasze wpisy. O, chyba coś już jest, napisał do mnie Juras z Pułtuska. Co tam Juras pisze? A no Juras pisze tak. Pozdrowienia dla wszystkich eskamazjanków i ciebie, DJ Sitasa. Dzięki, stary. Właśnie teraz zapierdalam do roboty, do fabryki, gdzie będę przez najbliższe 10 godzin spawał rurki. Pozdro! <laughs> Trzymaj się, Juras. Juras, pamiętaj, grunt to dobrze zaspawać rurę. Także wszystkiego dobrego dla ciebie i mam dla ciebie tak po prostu, tak o tak, bo jestem DJ Sitas, bo mam dobre serce. Płytkę z naszą SK Dance Band z hitami 2011. Słuchaj, tą płytę po prostu tworzysz wszędzie, nawet w mikrofali. Słuchajcie, kochani, a teraz El Concurso Radia SK. Pum, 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 pum. Za moment zadzwonię do dowolnie wybranej osoby i zadam jej pytanie. Uwaga, din, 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 kto tam, kto tam, kto tam? Tu DJ Sitas, Radio SK. Cześć Baśka, jak się masz? Słuchaj, zadam ci jedno pytanie, kaska jest na wyciągnięcie ręki. Słuchaj, uważaj, jaki mamy w tym momencie miesiąc? Tak, listopad, Baśka, jesteś genialna! Brawo, brawo, wygrałaś 5 stówek, 5 stóweczek, 5 stówenienków, 500 złotych, 500 PLN! Powiedz nam, Baśka, na co wydasz te pieniądze? Co, na dentystę dla dzieciaków? Baśka, weź się, <laughs> ogarnij, dziewczyno. Zabierz dzieciaków do akwaparku albo nie wiem, do zoo, zęby takim wypadną, nowe wyrosną. <laughs> Kombinuj, Baśka, a dla ciebie teraz po prostu od DJ Sitasa zespół Kombi.